Tym razem w swoim filmie pokażę, jak faktycznie cicha jest pompa ciepła S A S Vesta oraz to, ile będzie kosztowało użytkowników użytkowanie faktycznie tej pompy w rozrachunku rocznym. Dokonamy obliczeń na stusześćdziesięciometrowy budynek e, oraz czteroosobową rodzinę korzystającą z ciepłej wody użytkowej, ogrzewanie w całym budynku podłogowe, sterowane strefowo w każdym pomieszczeniu, regulatory pokojowe. No i sami popatrzcie, sami posłuchajcie, sami ocencie. Że uruchomiona, że odpalona i że jest, i że śmiga. I teraz co? Pompa grzeje bufor, proszę bardzo. Jestem metr od pompy. Ile razy widzieliście filmy na internecie, które pokazują i mówią o tym, że ktoś stoi cztery metry od pompy i jej praktycznie nie słychać? To ja stoję metr od pompy. I też jej nie słychać.
Budynku, czyli tutaj byłoby sto sześćdziesiąt metrów, tak?
Mhm.
Pod kątem wody użytkowej to chyba będą cztery osoby. No i to jest nowy budynek, czyli w tym momencie nie powinien mieć więcej niż siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin na metr kwadratowy.
Nawet myślę, że będzie miał mniej, no ale...
No dajmy nawet sobie skrajną, nie? To układ policzy, ile będzie potrzebować ciepła na, C, na C O, na cele C O, ile potrzebuje ciepła na przygotowanie C B U, zapotrzebowanie rocz-, roczne piętnaście tysięcy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Policzy, ile powinno być zużycie energii elektrycznej w zależności jaki jest system, czy podłogowy, grzejnikowy, czy mieszany, i propozycja pompy ciepła.
Mhm. Czyli w tym momencie widzimy, że pompa ciepła przy ogrzewaniu podłogowym dla tego budynku, w którym się znajdujemy, powinien cztery i pół tysiąca kilowatów.
Około cztery i pół kilowata. cztery i pół tysiąca kilowatogodzin.
Czyli przy dzisiejszej cenie prądu na granicy siedemdziesięciu groszy można sobie łatwo policzyć, jakie będzie średnioroczne zużycie. Z tym, że musimy tutaj uwzględnić, że mierzymy zimę, która miałaby dwa miesiące przy skrajnie niskich temperaturach.
To mm, tak, tutaj przy założeniu polskiego klimatu. Bo normalnie, yy,
Mhm. Że dwa miesiące będzie skrajnie niska temperatura, a zima będzie trwała minimum siedem miesięcy.
tak, no bo tutaj normalnie S C O P pompy ciepła jest cztery.
Mhm.
Ja już je w tym momencie ograniczam na trzy i pół, czyli uwzględniam, że nie tak jak norma mówi, że w Polsce tylko temperatura najniższa minus dziesięć
Rozumiem.
Bo ja nie więcej nikomu pod grzałkę, ja nie wiem na zasilanie tego tytułu, że nie wiem, może ktoś chodzić z góry, może ktoś chodzić z boku, zależy, jakie ktoś ma
stopni, że występują niższe temperatury. Dlatego S C O P jest zaniżane w tym arkuszu kalkulacyjnym, który automatycznie zwiększa zużycie energii elektrycznej.
Rozumiem. Czyli ona finalnie zużyje mniej prądu
podejście, nie? Ja więcej tylko pod daję do Amiki, pod które, wiesz, od razu wyciągam i pod przewody, nie?
Jeśli byłyby zimy takie jak na przykład były przez ostatnie dwa trzy, trzy lata, gdzie temperatury minus dziesięć występowały sporadycznie bądź w ogóle, no to prawdopodobnie zatrzymalibyśmy się na poziomie trzy tysiące osiemset, trzy tysiące siedemset.
Więcej nie daję.
Ale tutaj już jest uwzględnione dodatkowe, że te temperatury mogą być skrajne, tak jak w tą zimę było minus piętnaście, minus dwadzieścia, że będziemy trochę więcej się wspomagać energią elektryczną w postaci grzałek.
kilowatogodzin.
I może być wtedy zużycie na poziomie cztery tysiące trzysta, cztery i pół tysiąca.
Czasem padają pytania, jak głośna jest pompa ciepła S A S Vesta. Stoję przed nią na wyciągnięcie, proszę bardzo, na wyciągnięcie ręki trochę dalej.
Jeżeli ktoś robi testy i pokazuje pompy ciepła z trzech czy z czterech metrów, hmm, chciałbym powiedzieć, że z metra. Najlepsze <laughs> rozwiązanie jest pokazanie z metra, jak głośna jest pompa ciepła S A S Vesta. Pracuje. Proszę bardzo.